Właśnie wróciłem z bazaru i kupiłem kulę do przepowiadania przyszłości. Jeśli chcesz, to za łapkę w górę mogę przepowiedzieć ci przyszłość, ale musisz zostawić łapkę teraz. To jest jedyny warunek. Okej, zostawiłeś? Spoko. Przepowiedzmy przyszłość. Czary mary, hokus pokus! Twoja przyszłość to... Subskrypcja na tym kanale? O mój Boże, widzisz to? To jest subskrypcja. Kliknij czerwony przycisk pod tym filmem, subskrybuj kanał i oglądaj film do końca. Słuchajcie, dzisiaj odwalimy chyba najbardziej hardkorowego pranka, jakiego robiłem w tej serii, ponieważ dzisiaj zamkniemy Tritsusa w pokoju z bedrocka. Tak, w pokoju z niezniszczalnego, wydawałoby się, bloczku, który mogliśmy jeszcze niedawno zdobywać, ponieważ na tym świecie, na którym gramy, zagrajmy w Minecraft, mieliśmy kilof z bedrocka, ale ci, którzy już widzieli odcinek Tritsusa, kilof ten przepadł. W takim razie spytacie się pewnie, dealer, skąd weźmiesz właściwie bedrocka? Przecież już nie macie bedrocka. Otóż nie, moi mili, mamy bedrocka. Właściwie ja go mam schowanego w naszej tajnej bazie. Tak, przed tym jak musieliśmy zniszczyć kilof z bedrocka, stwierdziłem, że to jest strasznie zły pomysł, żeby pozbyć się bedrocka z naszego świata. Tak pomyślałem, więc zrobiłem sobie mały zapas i go ukryłem przed Tritsusem, żeby go właśnie dzisiaj sprankować. On, słuchajcie, awczy. On teraz nie jest przy komputerze, poszedł do sklepu i został na serwerze, jest tutaj i po prostu aż się prosi o to, żeby zrobić dla niego pomieszczenie, w którym po prostu z którego nie będzie mógł wyjść. Chyba że dam mu specjalny przedmiot, którym będzie perełka, którą będziemy musieli dzisiaj zdobyć, więc słuchajcie, oglądajcie odcinek do końca, bo Jeż może się podirytować, ale raczej nie obrazi się śmiertelnie. Chociaż kto wie, zobaczymy. Wydaje mi się, że gdyby ktoś zamknął mnie w pokoju z bedrocka, to naprawdę bym oszalał i nie wiedział, co zrobić. W sumie zwłaszcza, że nie wiem, jak się tego pozbędziemy. Jego pokój będzie cały wypełniony bedrockiem, tak tylko mówię. Musimy się, słuchajcie, lekko pospieszyć, ponieważ, no jak mówiłem, jeszcze w sklepie. On do żabki ma chyba z 20 minut, więc mamy... Dobra, mamy jeszcze trochę czasu, nie martwcie się, dobra. W naszej bazie wydawałoby się, że nic się nie zmieniło, ale zmieniła się zawartość tej skrzyni po środku. Zrobimy kolejną skrzynię, o której nikt nie wie, tym razem serio, ale w tej skrzyni, słuchajcie, po prostu są przygotowane bloki bedrocka. O tak, mamy, słuchajcie, 20 bedrocka, to starczy nam totalnie na to, co chcemy zrobić. Przynajmniej tak mi się wydaje, więc może zejdźmy i przygotujmy. Słuchajcie, przede wszystkim będziemy potrzebować również perełek. Perełki się skończyły nam ostatnio z Jerzym, ponieważ byliśmy na małej wyprawie i będziemy musieli zdobyć również perełkę, dlatego że, no bo tak, po co jest perełka ci, dealer, możecie się spytać. Perełka będzie potrzebna, ponieważ jakby, no nie chcę, żeby Jeż został w tym pokoju chyba na zawsze. Jakby nie opłaca mi się to. Wydaje mi się, że jeżeli zamkniemy go w pokoju z bedrocka i damy mu, tak pokażemy, o patrzcie Jeżu, mam perełkę, a wiem, że on nie ma perełek, więc to będzie jedyne wyjście, żeby wyjść ogólnie z tej sytuacji. Posłuchajcie mnie, będę mógł go po prostu szantażować, będę mógł mu kazać zrobić coś kompromitującego. Mam nawet pomysł, co to może być. Możecie napisać w komentarzu teraz, co według was mogło to by być. Co wy byście kazali Jeżowi Tritsusowi zrobić w zamian za to, że go wypuścicie z pokoju z bedrocka. No ja mam swój plan i to właśnie zrobię, co chcę, tylko słuchajcie, muszę uważać, żeby on Kurczę, nie spadł. Czy ja go mogę O, mogę go przepychać, dobra, super, to dosyć przydatne. Więc może go, słuchajcie, podkopiemy najpierw, dobra. I zrobimy mu tak, żeby miał tą klatkę taką przyjemną, przestrzenną, żeby mógł się naoddychać świeżym, bedrockowym powietrzem. O, proszę, i pyk. I teraz musimy zrobić sufit, no bo tak, sufit jest bardzo ważny, bo inaczej nam wyskoczy po prostu, więc okej. Coś w tym stylu. I słuchajcie, tak naprawdę teraz już on stąd nie wyjdzie. Zostały mi 4 bloki, więc poustawiajmy je może tak, żeby go troszeczkę oddzielić, żeby... O! Do skrzynki nie może mieć dostępu, bo w tej skrzynce on... Nie no, nie ma perełek, tak jak myślałem, nie ma perełek, ale nie ma dostępu do niej, na pewno nie sięgnie do tej skrzyneczki teraz. Do craftingu też nie może mieć dostępu i w sumie spoko. Teraz jedyne, na co widzisz, ma widok, to są drzwi, więcej bedrocka i generalnie trochę Lipton. Ale dobra, teraz potrzebujemy perełek, no i musimy się sprężyć trochę. O, zaczyna być noc, idealnie, idealnie. Ja przygotowałem diamenty, mam nawet wysoki level, więc zrobimy, słuchajcie, diamentowy miecz i go zenchantujemy od razu. Więc przygotujmy badyle, okidoki i mamy epicki mieczyk za dosłownie chwilkę, ponieważ enchantujemy i mamy <gasps> Fire Aspect 2, Unbreaking 3 i Sharpness 3. Ej, serio, to jest naprawdę niezły miecz, jak na to, że nie był zrobiony z książek. W takim razie wydaje mi się, że każdy Enderman jest właściwie nasz, tylko musimy jakiegoś skubańca dorwać. Może większość z was zauważyła, że mam na sobie zbroję. Jest to bardzo ciekawa grzybowa zbroja, którą zrobiłem. Jest ona <laughs> super słaba, ale jedną ma fajną rzecz, która mi się bardzo podoba. Otóż sama, słuchajcie, się ona reperuje. Tak, jak po prostu mija czas, ona się odnawia, więc nie muszę jej nigdy naprawiać. No a kwestia druga jest taka, że ona niestety jest fatalna, jak widzicie. Ma tylko 2 punkty zbroi, to jest naprawdę chyba jeden z gorszych zbroi, jaką widziałem, ale wygląda epicko i epicko sama się regeneruje, więc pomyślałem, że zobaczę dzisiejszy odcinek. Możecie pisać, jaką chcecie zobaczyć, żebym miał zbroję w następnym odcinku, ponieważ tych zbrojek w Minecrafcie jest serio masa. O, zombiak! Zombiak taki, szkoda, że nie mamy potki, niestety, byśmy mieli własnego villagera, bo tamci villagerowie, których mieliśmy kiedyś, niestety już przepadli. Czy wy też tak macie, że naprawdę, kiedy potrzebujecie na przykład takiego Endermana, to go nigdy nie możecie znaleźć, a spotykacie wszystkie inne moby, kiedy potrzebujecie na przykład... O kurde, mutant szkielet, mutant szkielet, dobra, dlatego muszę uciekać. Kiedy potrzebujecie linki, to nagle nie ma pająków, o nie, półtorej serduszka! O mój Boże, serio, zabił mnie szkielet. Mamy tego szkieleta, musimy go pokonać. Tym razem mnie nie zabijesz, cwaniaczku. Oj, nie, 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 nie. I mamy Endermany. I to dwa, więc kozacko. Wydropię nam perełka, biję po nogach, biję po nogach. Mógłbym się zabudować teoretycznie troszeczkę do góry, żeby... O, okej, o nie, creeper mnie dopadł. Nie chcę wysadzić magazynu przez przypadek. Jeszcze bardziej wkurzę, jak rozwalę magazyn. O nie, dobra, słuchajcie, Endermany są kozackie, Endermany są kozackie. Dobra, dobra, dobra. Co? Moim mieczem go nie zabiję? Muszę go zabić. Dosłownie ta zbrojka jest jak brak zbrojki, ale mamy perełkę. Tyle nam wystarczy, jedna perełka. To jest to, czego potrzebowaliśmy. I tak naprawdę jedyne, co nam zostaje, to poczekać na jeża, aż wróci ze sklepu ze swoją przekąską, uśmiechnięty, myślący, że dopiero teraz nagram odcinek. Nie, Jeżu, odcinek się już nagrywa. I chyba ci się nie spodoba. No patrzcie na niego. On po prostu się tak wkurzy. Musimy tylko uważać, żeby nas nie zabił. Jakby jego diamentowy mieczyk kontra moja grzybowa zbroja miałby szansę.
Dilerek!
O!
Ja już jestem w Minecrafcie.
Siema.
Już wrzuciłem i... Co ty zrobiłeś?
Co się nie... Stary, jesteś...
Co ty zrobiłeś?
Bo tu był Herobrine, wiesz? I on zabudował cię.
Ale spokojnie, zobacz, mam perełkę, zaraz się tepnę.
To nie jest perełka, stary. <laughs> Jakby perełkę to mam ja, stary.
No dobra, to nie jest perełka.
Perełkę to mam ja. Jakby już wiesz, ty jakby już powiedziałeś perełkę, ty wiesz, że to jest jedyny sposób, żeby stąd wyjść, no nie?
O ty...
No nie zniszczysz tego, nie ma kilofu.
Masz pranka. <laughs> Masz pranka.
Nie, to ty masz pranka, stary, ty masz pranka. Jakby, stary, rozwalasz swój pokój, wiesz o tym, rozwalasz swój...
Ty masz pranka. Mam gdzieś mój pokój, ja chcę stąd wyjść.
Stary, czemu chcesz wyjść? Masz plakat Wojana i Hany Montany. Twoje dwie ulubione osoby. Jeżu, jakby...
A, prank.
Nie, nie, to jest prank na tobie, Jeżu, jakby, <laughs> to jest sorry.
To będę robił tak.
Ej, to jest irytujące, ale mogę to wyłączyć te dźwięki. Ej, to jest strasznie wkurzające, stary, to jest najgorszy dźwięk w Minecrafcie, gwizdanie na psa.
<laughs> Ej, dobra, tak serio, Karol, weź mnie wypuść stąd.
No stary, ja cię mogę wypuścić, ale musisz zrobić coś, co od dawna się prosiłem o to, stary. Wiesz co? Chcę, żebyś nagrał TikToka.
Nie nagram żadnego TikToka. Wrzucam na TikToka raz na parę miesięcy.
Ale chcę, żebyś... Nie, ale chcę, żebyś nagrał jednego TikToka, tylko jednego.
Nie nagram żadnego TikToka.
Masz telefon przy sobie, ale stary, chcesz wyjść? Chcesz grać, stary, w zagranie w Minecraft?
No nie wiem, czy chcę grać, szczerze mówiąc, na naszym świecie. I tak, i tak, i tak, i tak, Karol, nie wiem, no ile razy ja cię sprankowałem?
<laughs> Akurat ty mnie sprankowałeś ze dwa razy. Ej, Jerry, nie bij. Ej, kurde, twój pies mnie bije!
O! Tak! Tak, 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 tak!
Ej, twój pies jest popaprany. Ej, nie mogę go bić jeszcze. Czemu go nie mogę bić?
<laughs> Dobra, już. Siad, siad.
Nie, zginąłem, stary. Lipa. <laughs> No dobra, Jerzy, wiesz, możesz kazać swojemu psu zabijać mnie w kółko, ale to nie zmienia faktu, że tu jesteś, stary.
Podejdź bliżej, podejdź bliżej.
Utknąłeś tu, Jeżu.
<laughs>
Nic nie zrobisz, patrz. <laughs>
Ej, no stary, ile ja mam tutaj być niby jeszcze?
No stary, możesz tu być wiecznie, albo możesz posłuchać tego, co mam do zaoferowania tobie. A zamurowałem twojego psa, jest git już.
Ja zaraz wskoczę na mojego psa i się stąd wydostanę, zobaczysz.
Już <laughs> nic nie zrobi. Nie wskoczysz, stary, no nie wyjdziesz z niego.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie wyjdziesz stąd, no nie wyjdziesz, Jeżu, jest ściana, nie wyjdziesz stąd.
Chodź tu, chodź tu.
Twój pies już jest zamurowany, stary. Dobrze kombinujesz, Jeżu, ale no nie wyjdziesz. Już nie ma lipy, stary, no nie ma jak.
No dobra, a i tak, i tak nie nagram tego twojego TikToka, ale co chcesz, żebym nagrał w ogóle?
Zabudowałem ci psa też. Chcę, żebyś zaśpiewał teraz na TikToka Yeti Kotleti a cappella.
Co?
Kojarzysz piosenkę Yeti Kotleti? Yeti Kot...
Karol, nawet ty nie potrafisz tego śpiewać.
Stary, zaśpiewasz?
No, na TikToku?
Tak, teraz.
To daj mi dosłownie sekundkę.
Sound muted.
Okej, słuchajcie, wyciszyłem się właśnie. Jeż teraz poszedł po jakąś koszulkę. Widzicie to? Pies Tritsusa wbił do niego. On mógłby teraz wyjść. On o tym nie wie, ale on serio mógłby stąd wyjść bez śpiewania żadnej piosenki, bez nagrywania żadnego TikToka, bo tym psem mógł się prześlizgnąć, słuchajcie. To jest najlepsza akcja, że on o tym nie wie. Jeżeli się nie odwróci, to będzie cud. Jeżeli się odwróci, wszystko przegraliśmy i nie udało się. Ale słuchajcie, on chyba nie ogarnął. On chyba nie ogarnął. Epickie.
Sound resumed.
Jeżu, nagrywasz?
Okej, chyba jeszcze go nie ma.
Dobra, jestem.
No, dobra. To stary nagrywasz?
Tak, już odpalam TikToka.
Kozacko. Ej, to chcę obejrzeć od razu, ja to chcę od razu zobaczyć, stary, muszę to zobaczyć.
Ja pierniczę, ale...
Ale nie możesz tego usunąć, to jest warunek.
No dobra, no.
Dobra, to ja ci dam zaraz perełkę, zaraz dam ci perełkę.
Niech będzie. Yeti kotleti został sam, ale jakoś radę da. W końcu ma przecież jeża, a, znaczy kreta. Ma kreta! Co myślisz?
Ekstra, ekstra, zatwierdzam to.
Okej.
Tylko nie dawaj w opisie, że dilerek ci kazał, po prostu daj, stary.
Aha.
Że kocham je tylko kotlety, coś takiego. <laughs> To brzmi.
<laughs>
Jak to brzmi, to muszę zobaczyć już. <laughs> Za każdym razem to jest śmieszne. O nie.
Ej, ale mordo, teraz nie wypuszczasz.
Super.
Teraz nie wypuszczasz.
Stary, ale nie widzisz George'a Jeża, nie możesz na niego wsiąść.
Nie, nie mogę.
Nie możesz?
Zapraszam na mojego TikToka, jest Tritsus razem pisane.
Tak, reklama. No masz, wsiądź, stary, wsiądź, wsiądź.
Dawajcie lajki pod tym.
Widzisz? A, już uciekł.
O.
No nieważne, stary. Trzymaj perełkę.
Dawaj, dawaj, dobra.
<laughs>
Nice, nice, lecę. Uwaga. Wolność!
Wow, brawo, brawo, Jezu.
Uhu! A ty, mój drogi.
Ej, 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 ej.
Ała, ej, ja nie mam zbrojki!
Stary, jakby też zginąłem.
O, dobra. <laughs> Mordo, to teraz mi wykop ten, bedrock.
No. Czym?
Jak to? No, kilofem. Skoro masz jeszcze bedrock, to znaczy, że mnie oszukałeś, zatrzymałeś sobie i masz kilof.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ty serio wyrzuciłeś ten kilof? Ty nie masz tego kilofu?
No, wyrzuciłem go do lawy, no ale skoro masz obsydian,
Nie nabieraliśmy widzów? Serio? A, no to nie mam, stary.
zużyłeś cały bedrock, który miałeś na klatkę?
Nie, zakładałem, że masz zapasowy, stary.
Nie, to było naprawdę, ale żałuję, że wyrzuciłem do lawy ten kilof i chciałem z powrotem.
A, no to stary czasu nie cofniesz.
W sensie tak w opór bym chciał z powrotem. Ej, czyli mówisz mi,
No nie. No, że jakby ja nie mam, stary. Jakby to zostaje u ciebie w pokoju.
czyli mój pokój tak będzie wyglądał?
<laughs>
Dealer! Ja się stąd wyprowadzam.
O nie! O nie!
Ja się stąd wyprowadzam.
Jak się wprowadzasz?
Biorę rzeczy ze skrzynki, część, które mi są potrzebne.
To jest nasza seria. To jest nasza seria, stary. Nie możesz się wyprowadzać z naszej serii.
Nie. To jest nasza seria. Nie wyprowadzam się z serwera, tylko wyprowadzam się z tego domu.
Gdzie chcesz mieszkać, stary? W zamku Steve'a? Tam straszy.
Nie.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Ale za zamkiem Steve'a jest polanka.
Ej, to weź swój plakat, stary. Weź swój plakat jeszcze.
Nie biorę żadnego plakatu.
Nie bierzesz plakatu Wojana i Hannah Montany i Slasha?
Nie biorę.
Oj. Ej, stary, ale czekaj, to tam sam tu mieszkać? Nie chcę tu mieszkać sam.
Sam tutaj zostajesz, mam to gdzieś.
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty jesteś?
No jeszcze nie wiem. I teraz idę w stronę zamku Steve'a.
A gdzie ty jesteś? O dobra, idę, stary, to zamieszkasz w zamku Steve'a, frajerze. Jesteś Steve'em nowym.
Nie, nie idę. Nie zamieszkam w zamku Steve'a.
<laughs> No stary, a gdzie zamieszkasz?
Spadaj. W sensie...
Zamieszkasz... A wiem, ty chcesz zamieszkać w tym parku rozrywki. Będziesz mieszkać na karuzeli?
Nie, tam też nie.
Chcesz zamieszkać z tą panią, którą podrywałeś?
Nie. Nie, ta pani przy ciebie nie jest zainteresowana.
To nie jest przeze mnie.
Zwymiotowałeś na nią. Myślisz, że mam dzieciaka, który żyga na ludzi.
To możemy przyjść, stary, i odżygam się. Da się...
Da się cofnąć? Ej, Jerzy się widzę, nie obrażaj się, Jeżu! Ej, napiszcie w komentarzach, ludzie, Jeżu, nie obrażaj się.
Nie. Nie, nie ma mowy.
Jeżu!
Ja szukam w tym momencie miejsca, w którym mogę sobie zamieszkać i coś, gdzie mnie już po prostu nie będziesz w stanie odwiedzić, bo będą mury, będzie fosa i nie będzie dealerka.
Ale co ty chcesz zbudować? Ej! No Jeżu, ej stary, ale może urządzimy ładnie tą... Ale ten bedrock, stary, możemy przekształcić w pomnik, co ty na to? Taki pomnik bedrock...
Jaki pomnik? Nie mam pokoju swojego w tym domu.
Pomnik z... Ale nie może mieć pokój z pomnikiem <laughs> bedrockowym.
Nie. Nie, nie zamierzam mieszkać w takich warunkach.
No ale stary. No nie wiem, stary, ja to bym chciał mieć nawet bedrockowy pokój.
Będę nagrywał odcinki sam i nie wiem.
<laughs> Okej, dobra, czaję.
Będą ciekawe, przynajmniej nikt mnie nie będzie denerwował.
Czaję, ale stary, zobacz, jaki park rozrywki jest fajny. Może chcesz zamieszkać z tą panią. Pogadamy z nią, chodź. Jeżu, ale z ciebie fochalec.
Nie. Ja naprawdę, na moim kanale zobaczycie, jakie są moje dalsze plany.
Okej, w takim razie zapraszam do Tritsusa, bo słuchajcie, no jak widać u mnie Jeżu już nie chce nic powiedzieć. Jak widzicie, obraził się śmiertelnie pan Obrażalski. No dobra, stary, jakby ja myślałem, że Bedrock jest, stary, fajną dekoracją i wszystko pasuje.
Jest fajny, już nie możesz się go pozbyć.
<laughs> Ej, dobra, teraz Broken Epitka sama się odnawia, ale... A, nieważne, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie, co innego byście kazali kumplowi śpiewać albo zrobić kompromitującego, gdyby był zamurowany w Bedrocku. I wpadajcie na nasze TikToki oczywiście, ja też fajne TikToki mam. Już widzieliście, jakie mam dobre TikToki. Śpiewa je tylko kotletki, no co może być lepszego? Do usłyszenia jutro na kanale Jeża, subskrybujcie nas!
To już zobaczyło 500 osób.
Zobaczę dużo więcej, ty o tym wiesz.